Jeśli lubisz survival, jeśli lubisz budowanie, przeżycie też, no mieści się w słowie survival i wodę, bo wszystko się będzie działo na wodzie. Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i witam was w kolejnym, nie w kolejnym, <laughs> w pierwszym odcinku serii Raft. Ufacie mi, tak? Mam nadzieję, ponieważ jak zobaczyłem trailer tej gry, to pomyślałem sobie, będzie nudne. A wiedzcie, na moje słowo, że gierka jest wciągająca na maksa. Przegrałem z młodym, który aktualnie u mnie jest, teraz się uczy niemieckiego, potem może dołączy. Przegrałem z młodym przez ostatnie 2 dni, 2 albo 3, nie pamiętam. Nie wiem, z 20 godzin. <laughs> Z 20 godzin graliśmy i to ostro, więc wiem co i jak, ale oczywiście nie przeszliśmy całej gry, nie zrobiliśmy największych zagadek całego survivalu i tego wszystkiego, o co w tym chodzi. Nie rozwiązaliśmy tej łamigłówki, co i jak z nami, naszym życiem, naszym światem. Jest to gierka, w której budujemy tratwę, rozbudowujemy ją, dążymy do tego, by była ona samowystarczalna, żeby tam była woda, żeby tam było jedzenie, żeby tam były drzewa, żeby były zwierzęta i żeby rzeczywiście pięknie się obudować i przeżyć, by być w takim samoistnym świecie. To się jakoś nazywa zawsze, jest takie określenie takiego zamkniętego świata, takiego azylu, w którym znajduje się wszystko, co potrzeba, nie musimy po nic iść. I do tego będziemy dążyli, ponieważ klikając nowy świat, dając kategorię normalną, niech będzie, nazwa twojego świata, Nora Rezigiora. Friends can join, przyjacielski ogień nie, hasło ustawiam, nie ustawiam, albo ustawię, żeby nikt ze znajomych nie wszedł. Tworzymy naszą przygodę. Jaram się jak dzik, naprawdę, bo przegraliśmy ostatnie 3 dni naprawdę bardzo dużo. Jak zaczęło się już robić naprawdę tak mega ciekawie, to powiedziałem młody, nie, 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 wyłączamy to, usuwamy ten świat. On oczywiście tam darł się z bólu, że nie, czemu, taki fajny, już chcieliśmy zwierzęta przejmować. No ale zaczynamy od nowa po to, żeby właśnie pokazać wam co, gdzie i jak. A zagraliśmy tę gierkę mega, mega fartem. Znajdujemy się na tratwie, bardzo malutkiej tratwie, mamy tylko hak. Poza hakiem możemy zbierać rzeczy. Nasza tratwa aktualnie zbudowana jest z 4 takich platform, których praktycznie, no, które nic nie dają. To jest, uwierzcie mi, nic kompletnie. A, jeszcze jedno! Jeśli chcecie tej serii więcej, zostawcie w tym momencie łapę w górę, subskrybujcie kanał w tamtym miejscu, by być na bieżąco, bo gdy nie będziecie subskrybowali, to kolejny film was ominą. I piszcie komentarze, czy Raft to gierka, w której się jesteście w stanie zakochać, czy nie bardzo.
Bo jest to pewnego rodzaju styl gry. To nie jest gierka z pewnością dla wszystkich, ale ci, którzy survival lubią, pokochacie. Uwierzcie mi na słowo. Dobrze, beczki są najlepszym elementem. Mamy inwentory, mamy rzeczy. Możemy to wszystko sobie tu już pochować, bo to będą rzeczy, które używamy rzadziej, szczególnie... Nie! Wracaj! Nurt... O, dobrze. Bo tego używamy rzadko, wszystkiego co tu mam. Poza burakiem, który się zaraz może przydać, lina, kamień, liście, to wszystko się przyda. Jeszcze plastik też trzeba zbierać. I ogólnie naszym celem, tak jak powiedziałem, jest przeżyć. Przeżyć, zbudować taką tratwę, na której będziemy mieli wszystko, czego potrzebujemy. Od jedzenia po wodę, po zwierzęta i wszelakiego innego rodzaju rzeczy. Będziemy mieli oczywiście możliwość kraftowania bardzo wielu itemów, też oczywiście eksplorowania terenów i tego, co się znajduje. W tym momencie nie mamy nawet żaglu, nie mamy niczego, nie mamy wiosła, ani nic z tych rzeczy. Jesteśmy goli i wesoli, co powoduje, że po prostu, no właśnie. Nie, rekin! I to jest coś, to jest coś, co nas tutaj właśnie troszeczkę nam tutaj utrudnia. Taki oto rekin, który powinien być jeden, ale nie wiem, czy jest tylko jeden, czy jest ich więcej. Nie, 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 nie. Uff. Już podpływał. Mam nadzieję, że jest tylko jeden, ponieważ na poziomie łatwym, na którym grałem wcześniej z młodym, był tylko jeden. I tylko jeden cały czas atakował, cały czas się kręcił. Jak się go zabiło, a to już i tak jest cud, jak się go zabije, to już trzeba mieć naprawdę arsenał, to i tak przychodzi po jakimś czasie kolejny albo ten no, zrespiony nowy, no nie wiem. One też atakują, mogą wskoczyć i zaatakować, co jest bardzo niefajne i bardzo tego nie lubię. Mimo wszystko trzeba się przed nimi bronić to jak najszybciej, za pomocą dzidy. Potem też kolejnych innych elementów, które nam pozwolą na to, by się bronić i walczyć z tymi skurczybykami. Czy jest więcej potworów? Nie wiem, bo tego już nie przeżyłem. Plastik, tego potrzebujemy. Jeden i drugi. Jeśli chodzi o łapanie, to już mam wprawę, bo tak powiedziałem, no przegrałem już dużo, więc troszkę mi to już idzie. I cóż mogę jeszcze powiedzieć? Poza tym, że ten rekin, to nie wiem, czy są jeszcze inne potwory. Bo z tego, co sprawdzałem teraz jeszcze przed nagrywką, to poziomy trudności nadają tylko i wyłącznie trudu w momencie, kiedy się zginie. Ja jeszcze ani razu nie zginąłem, ale młody w pewnym momencie miał taką sytuację, że zamyślił się, zagadał się ze mną i pod wodą mu się zdechło. No i się odrodził normalnie przy łóżku, które też da się skraftować i zrealizować. Co jest takim troszeczkę ułatwiaczem, ale uważam, że takim słusznym. To jest coś typu Minecraft, tak też tak w zasadzie jest, że jak się ma łóżko w Minecrafcie, to się odradza właśnie przy tym łóżku. W tym przypadku jest bardzo podobnie. Mamy trochę rzeczy, możemy skraftować, między innymi młotek. Młotek będzie bardzo potrzebny, to jest rzecz, bez której nie da się żyć w tej grze, bo ona będzie nam tutaj tworzyła wszystko. Linę możemy stworzyć z naszych liści, więc mamy już troszeczkę liny. Nie, przepraszam, nie linę, tylko... A tak, linę. Stworzyłem linę po to, żeby stworzyć drewnianą włócznię. Ona nam pomoże się bronić.
W ten sposób. I potrzebujemy jeszcze kolejnych elementów. Kamienna siekiera służy do tego, by rozwalać drewno bądź też elementy tratwy, które zbudujemy źle i tak dalej, i tak dalej. Natomiast miałem tam jeszcze kolejne narzędzie. Nie gadaj! Nie gadaj! Czekaj, czekaj, czekaj. Bierz, idź! Jakeś mi stąd, ty gnoju! Zostaw mi to! No ty, kulfonie, ty. Zdrowie, zdrowie, odbudowane. No i on tak atakuje. Zazwyczaj w tratwę. Jak się jest w wodzie, to już nie w tratwę. I to uwierzcie mi, jest skubaniec skuteczny, bo rąbie i to ostro, na łatwym. A co dopiero na tym normalnym trybie, poziomie trudności. Wydaje mi się, że będzie bardzo trudno w niektórych momentach, szczególnie jak się nurkuje i bierzemy jakieś tam elementy spod wody, bo gdy znajdziemy wyspę, co też troszeczkę potrwa, bez żagla tym bardziej, no to w tym momencie możemy pod tymi wyspami przy rafie koralowej szukać fajnych rzeczy. Beczka. Beczki są najważniejsze, najfajniejsze, w nich jest dużo rzeczy. W prawym dolnym rogu nam się wyświetla, co dokładnie w tej beczce było. Więc one są takim najbardziej sexy materiałem. No i trzeba uważać na tego skurczybyka. Teraz mamy mało rzeczy, więc trzeba bardzo się pilnować. Wędka do jedzenia. Mamy liści wystarczająco, 16 musimy mieć. Zaraz uzbierzemy kolejny po to, by stworzyć linę. Wiosła jeszcze nie potrzebuję, przynęty na rekiny tym bardziej. Skrzynie, proste łóżko, stół badawczy, skrzynka. Narzędzia, młot budowlany, a tu już byliśmy, wróć. Jedzenie, woda, pusty kubek, prosty filtr, prosty ruszt, mały skrawek ziemi. Musimy szybciuteńko budować kolejne elementy tratwy, by tutaj prowadzić ekspansję. Ekspansja musi być robiona dosyć szybko. Plastik, plastik, plastik potrzebuję. Wracaj do mnie, plastiku. Musimy szybko, szybko się rozbudowywać, dlatego że to tylko od tego zależy to, czy zdążymy wszystko tutaj w odpowiednim czasie zmieścić. Jak widzicie, spragnienie już trwa. W lewym dolnym rogu mamy pragnienie oraz głód. No i oczywiście życie, które nam rekin może upieprzyć, albo spadając z dużej wysokości też da się troszeczkę upieprzyć sobie życie, ale to już musi być gigantyczna wysokość, bo jeśli chodzi o fizykę w tej grze, to jest troszeczkę taka, no bo można powiedzieć neutralna, taka minecraftowa, wiecie, że jak się drzewo od dołu zniszczy, to ono sobie dalej stoi, coś tam, znaczy, no okej, nie aż tak bardzo. Nie wiem, jak to jest z burzeniem się tratwy, jeśli elementy, nie wiem, rekin zeżre elementy podstawy, czy to wszystko też runie, tego nie wiem, więc wydaje, ale wątpię, żeby to był taki ostry, ostry Minecraft, czyli te elementy będą dalej w powietrzu, bo zauważyłem, że tutaj fizyka działa, trzeba robić kłody, oczywiście takie podpory, trzeba robić, budować takie elementy, które pozwolą na takie fizyczne podciągnięcie, że tak powiem, kolejnych elementów, kolejnych pięter. Więc to tutaj jest akurat ciekawym elementem w grze, że rzeczywiście ta fizyka działa bardziej tak jak trzeba, niż tak jak nie trzeba. Ekspansja na kolejne tereny.
Ja oczywiście po tej grze, którą już zrobiłem z młodym, ja już mam wizję tego, jaką tratwę powinienem budować, bo wtedy, nie wiedząc w ogóle, o co chodzi w grze, znaczy o co chodzi, to mniej więcej wiedzieliśmy, chodzi o survival w wodzie, a raczej na wodzie, ale nie wiedzieliśmy, z czym to się je, jak to zrobić, jak to zrealizować, więc to będzie też, wydaje mi się, seria do pewnego momentu, którą będę miał, że tak powiem, ogarniętą w małym paluszku, jeśli chodzi o technikę gry, co powoduje, że będzie wam się, mam nadzieję, to miło oglądało, ponieważ no, już przegrałem dosyć dużo, więc co nieco wiem. Co innego, jeśli zaczną się jazda ze zwierzętami, bo tego jeszcze nie mieliśmy przyjemności przeżyć, tym bardziej z utopią i innymi elementami gry, które nas czekają, których nie miałem okazji doświadczyć. A mogą być kozackie, jestem najarany. Najśmieszniejsze jest to, że przeżyliśmy 30, chyba 5 czy 40 dni. To jest masa czasu w grze. Przesypiając połowę około nocy, może więcej niż połowę, bo pierwsze 20 nocy przesypialiśmy bez łóżka, czyli w nocy też walczyliśmy i działaliśmy. No to było masa czasu, tak jak mówię, nie wiem, to było chyba około 20 godzin gry. I co nieco już wiemy, nie? Śmieszne jest to, że jak mamy jakąś rzecz pod tratwą, to też ją możemy podnosić. To jest, no teraz wystaje trochę, ale też da się to podnosić. Tak samo jak będziemy łopatowali tą. Atakuje? Nie. Jak będziemy no i zapatrzyłem się tutaj. Jak będziemy łopatowali wiosłem, to ono też działa, co jest dziwne, na posadzce. I to jest trochę takie głupie. Przynajmniej, no nie wiem jak na centrum posadzki, na centrum naszej bazy, ale przy krawędzi jakbym tu wiosłował, to by to działało. To jest takie trochę głupie, ale można to wybaczyć tej przecudownej grze, która mnie po prostu skradła moje serce, grając w to i grając. To wam mogę obiecać. Czemu ta lina jest w tym miejscu? Młotek musi być... Co ja tu miałem? Chyba młotek w trzecim, nie, młotek w czwartym. Tu mi czegoś brakowało. Chyba siekiera. Tak czy siak, ja już oczywiście mam już inwentory obcykane tak, że chcę, wiem co gdzie ma leżeć. A z czasów minecraftowych możecie kojarzyć, że jestem strasznie pedantyczny pod kątem odpowiednich miejscówek na odpowiednie rzeczy. Buduję sobie już wiosło, ponieważ jak zobaczymy jakąś wyspę, to będziemy się w kierunku jej kierowali, po to, żeby poeksplorować oczywiście jej głębiny tej wyspy, czyli rafę koralową, na której są różne, przeróżne niespodzianki, które warto zbierać. A zarazem, o, tam coś się już... Zawsze narożniki to zdradzają, bo na maksymalnym fowie gram, co powoduje, że mamy tutaj dobrą widoczność. Nie potrafiłem na takim wąskim ekranie grać. Zresztą, ej, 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 halo, halo. Mordo, get out of here, już, już, a kysz mi stąd. Ty skubańcu. No i tak trzeba naprawiać po nim niestety. Da się też w przyszłości zbudować wzmocnioną podstawę, a to już wymaga rudy nie żelaza, tylko miedzi. Miedź chyba pomagała w tym, by wzmacniać podstawę bazy. Tak kojarzę.
Dobra, budujemy dalej, ale nie płotek, tylko podstawę jeszcze, bo nam tutaj dużo będzie brakowało. Jeny, plastik. Cholerny plastik, zawsze go w brud miałem, ale to nie było na tym świecie. O nie, mój drogi. No i tak to właśnie wygląda. Jest to mozolna praca, ale bardzo przyjemna, a gierka wciągająca jak cholera. Wydaje mi się, że w tych początkowych wszystkich ruchach będziemy trochę cięć realizowali, dlatego że no jednak może być to dla was upierdliwe, takie wieczne rzucanie liny i czekanie, aż coś się stanie. Więc za chwileczkę się widzimy, łóżka jeszcze nie mam, więc będzie mnie czekało trochę pracy po nocy, a jak w nocy to wy będziecie znów też gorzej widzieli, więc wyślę poki. Za chwilę się widzimy, a ja, nocny Marek, będę zaraz po nocy tu pracował i zbierał kolejne przedmioty, chroniąc się przed rekinem, który atakuje co chwilę bazę. Życzę mi powodzenia. Okej, przespałem się, zbudowałem szybko w nocy łóżko, musimy bardzo, ale to bardzo szybko, nie no, zeżreć chyba te buraki i te o nie, one nie dają wody. Filtr. Jeny, początek, 4 plastiki. Jak mnie to zabije, to jestem w życiu. Nie gadaj. Burak nie pomaga? A ja miałem nadzieję, że mam to pod kontrolą. Nie no, nie gadaj, że zaraz zdechnę. Plastik, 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 tam jest. 4 plastiki, już jest połowa życia. A to się jeszcze musi przefiltrować. Ja pierdzielę. No nie wytrzymam. Nie no, już jest bardzo źle. Ale się wkopałem. Ale się wkopałem. No masakrycznie się wkopałem. Pół życia. Czemu nie zacząłem od plastikowych elementów, znaczy od tego, od filtrów. Od podstawowych elementów przeżycia. Szybko, prosty filtr, szybko. Bam, bam. Tutaj, stawiaj, umieść deski, szybko, kubek. Z plastików! Kuźwa! Nie przeżyję tego. Jestem w dupie. Spieprzyłem kompletnie, zaspałem. Kompletnie zaspałem. To może być koniec. Nie, nie. Jeszcze rekin. Spinkalaj, rekinku, spinkalaj. Ja już nie żyję. To już jest chyba koniec, ja nie wiem. Szybko. Szybko, szybko. Zdążę, zdążę, powiedz mi, że zdążę. Powiedz mi, że zdążę. Szybko! Szybko! Powiedz mi, że zdążę. Powiedz mi, że zdążę. Nie, nie zdążę.
Poddaj się i odwróć. Nie wierzę w to, co zrobiłem, naprawdę. Ale dałem ciała. Ale dałem ciała. Nic nie mam? A jak mam sobie Okej. Ta muzyka jest strasznie głośna. Bardzo mi się podoba ta muzyka, ale była teraz za głośno. Wiem, że rekin... <laughs> Co ja robię? Ojej, to się naprawdę... To jest zło, co ja zrobiłem, naprawdę. Mam mało życia, niczego nie mam, rekin mi nie daje spokoju. Ale on jest skubanie szybki, jaki on jest szybki, wcześniej taki nie był. A, początek naprawdę jest mega ciężki. Idzie skrzynia. Nie wiem, gdzie jest rekin, nie skoczę po to, tam jest. Ja pierdzielę, ale początek. Nie, nie ma tak się przechwalać na początku. Ja już wszystko wiem, kozak jestem. A teraz umierać jak małe dziecko. Plastik, tam leci plastik, potem będę musiał wyskoczyć. Robimy hak i ogarniamy to naprawdę, bo to już jest wstyd. Aż wstyd. A nie wiem, gdzie jest rekin. Okej, już go widziałem. Dobra, mamy hak. Jeny, ale się wkopałem. Kompletne dno z mojej strony. Inwentarz, odbiornik jakiś już zdobyłem. To dobrze. Szybko musimy robić prowizoryczny grill. O nie, o nie, o nie. Ja się tak tego rekina teraz boję, że to jest masakra. On szybszy jest skubaniec niż w tym łatwym poziomie. I to zdecydowanie. Ale się załatwiłem. Dobrze, że to łóżko już mieliśmy, naprawdę. Dałem ciała i to ostro, ale żyjemy i mamy się dobrze. Bałem się, że wszystko stracę, bo już w końcu nie wiedziałem, jak to jest na tym poziomie. Pragnienie, pusty kubek, 3 plastiki. Musimy się nad tym skupić i to bardzo. Ja już przywykłem do komfortu, że wszystko mam. A tutaj komfortu nie ma. Poziom nie jest, znaczy jest dosyć ciężko, przyznam szczerze. Naprawdę trzeba szybko reagować. Jak się nie wie, o co chodzi, to przyznam szczerze, byłoby ciężko, bo na tym poziomie łatwym to jednak te pragnienie i głód dłużej trwało. A tutaj? Jeny, ledwo co zacząłem grać, jedna noc minęła, przespałem się i nagle BUM! Nie wiem, czy przez spanie przypadkiem, czyli stracenie tego czasu w nocy, czy przez to mi się nie przyspieszyło to. Możliwe, że zgłodniałem po nocy, bo to by na logikę tak wskazywało, a o, już wiem, co miałem na trzecim miejscu, to i potem dzida. No i to jest też głupie, ale niestety tak jest, że można podnosić elementy przez tratwę, tak jak mówiłem. Właśnie przed chwilą widzieliście, jak podnoszę deskę przez podstawę. Ale spoko, no. Odbiornik, antena. Zdobyliśmy już jakieś elementy, które nam pomagają tak naprawdę w zrealizowania. Odbiornik i antena polegają na tym, że duże elementy, które są gdzieś przed nami w okolicy, my jesteśmy w stanie wykryć i to jest super. Okej, słodka woda, napij się, pięknie. Słona, wlej, rób się. Potrzebujemy jeszcze prosty ruszt, dwie liny. Żeby liny to mamy te, pięknie stwórz, realizuj. Dobra, i póki co buraczek niech się zrobi, już się robi. Okej, mamy już podstawowe elementy. Wcześniej się zagadałem i tylko zbierałem, co spowodowało, że mnie głód zabił. Zdarza się. Bardzo falstart na początku, ale zapomnimy o nim, jak zobaczycie, co tu się dokładnie dzieje i jak to pięknie się tutaj wszystko rozwija. Dobra, to jest czas, kiedy ja muszę dużo surowców nazbierać, bo nie ma sensu was zamęczyć tym rzucaniem haku, bo to jest cały czas teraz, no to jest początek gry. To jest cały czas monotonne i ciągłe zbieranie, co może trochę zniechęcić, ale potem, uwierzcie mi i zaufajcie, dzieje się i to grubo. Jest przecudownie. Naprawdę świat, który nas tutaj zaskakuje, to w jaki sposób się prezentuje podziemie, a raczej podwodny świat, jest przecudowny. Rekin i ciągły stres o to, czy zaraz nie przyjdzie i nas nie zeżre. Robi to wszystko robotę, zaufajcie. Tak teraz, pijąc kolejną buteleczkę, a raczej kubeczek wody zrobiony z plastiku i kolejny filtr nastawiamy. Mogę powiedzieć tylko tyle, że widzimy się za chwileczkę, gdy już co nieco tu porobię. Widzimy się. O, zanim jeszcze się widzimy, buraczek, haps, haps, haps i ziemniaczek. Potem sobie zrobimy ogrodek z ziemniaczkami, żeby sobie nam tutaj rosły, bo bardzo ich potrzebujemy. Ziemniaki to jest podstawa. Ja na ziemniakach to ja żyłem do tego momentu, kiedy miałem ten 40 dzień. Ziemniaki są najlepsze. Nie no, już potem mięsem z rekina żyłem. To jest mięsko. Nic nie mówiłem. Widzimy się zaraz, cześć. <laughs> Okej, minęło trochę czasu, pozbierałem trochę surowców. Jedynie tylko troszkę czasu minęło, bo zauważyłem, że trafiliśmy na tratwę. Tratwa to jest miejsce, w którym jesteśmy w stanie znaleźć skarb, a raczej skrzynię z... Tam jest też wyspa, nie dopłynąłbym tam. A raczej skrzynię z różnymi elementami. Potrzebujemy jeszcze liny, bam, robimy sobie wiosło. Wszystko po to, żeby nie wchodzić do wody. Nie jestem jeszcze kompletnie przygotowany na spotkanie z rekinem. Mamy też zresztą słodką wodę. Weźmy sobie jeszcze słonej do filtra i buraczek zjedzmy. Okej, szybko wiosło, wiosłuj tam. Okej, widzimy tutaj już kątem oka, że było git. Wzięliśmy, spinkalamy z powrotem. Tam już nic więcej nie ma, nie ma czego zbierać, nie ma co zrobić z tym. Nic już tutaj nam nie pomoże ta tratwa. Jedynie w niej się znajdują właśnie skrzyneczki z jakimiś tam elementami, zaraz zobaczymy dokładnie z czym. A już widzę kątem oka, że jest to zawias, przepis i liny to były chyba. Tak mi się wydaje. Mamy zawias, zawias się przyda w wielu rzeczach jeszcze w przyszłości, teraz na początku może niekoniecznie. Przepis, który teraz nam tylko będzie miejsce marnotrawił, ale trudno. No i nas troszeczkę ta tratwa przesunęła, jak sami widzicie. Obróciła nas trochę, bo prąd nas pcha, a tratwa nas troszeczkę zblokowała, no i się po prostu automatycznie przesunęliśmy. Do wyspy byśmy nie dopłynęli, szczególnie wtedy jeszcze wiosła nie miałem, tym bardziej właśnie. Budujemy się dalej.
Żarcia potrzebujemy więcej, a na początek z pewnością przyda nam się, jak tylko będę miał ziemniaka, to zbudowanie właśnie tego małego skrawka ziemi, co pozwoli nam na rozwinięcie tutaj hodowli naszych ziemniaczków. A ziemniaczki jedynie chyba teraz będziemy w stanie zdobyć w skrzyniach, tak mi się wydaje, że z nich ich pozyskujemy. Nawet nie pamiętam, od czego jest pierwszy ziemniak, chyba ze skrzyni właśnie pochodzi. Więc skrzynie musimy tutaj łapać, szukać i rwać, bo one mają w sobie, szczególnie na początku gry, tak i teraz, skarby dla mnie, które są właśnie buraczkami i ziemniaczkami. Tak, to ze skrzyni buraki i ziemniaki. Więc cóż, moi drodzy, mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że was to zainteresowało. Mamy w tym momencie już łóżko, mamy filtr do wody, a deseczki się skończyły i się nie przefiltrowało. Mamy też ruszt i mały skrawek ziemi, który będzie... O Jezus Maria! Wypinkalaj! Idź! Stefan! Wydupiej stąd, majster! Już mi. Czekaj, bo tu może będzie ziemniak. Aś ty, Stefanie, ty cholerny. Nie, nie było ziemniaka. Dupsko blade. No nic. Prześpię się, połapię różne surowce i widzimy się w kolejnym odcinku. A, bo nie dokończyłem. No, skrawek ziemi, zimioki i takie tam. Nic nie widzę. Jeszcze te lampy mi po mordzie tak dają, że kompletnie nic nie widzę, naprawdę. Mamy ziemniaka! Dowej tego zimiora tutaj, do tej ziemi. Ja już też nic nie widzę, wy pewnie też nic nie widzicie. Jest ta woda sfiltrowana? Powinna być. Nie, nie ma wody. Okej, teraz się dopiero filtruje. No to potem trzeba, wymaga świeżej wody. Trzeba tą świeżą wodę przefiltrowaną wrzucić do tych ziemniaczków, bo się inaczej nie zrobią. Jaki piękny księżyc przed nami. No, więc ja za chwileczkę wrzucam wodę do mojego surowego ziemniaczka, który za chwileczkę je dostanie. A wy, moi drodzy, zostawiacie łapy w górę, jeśli wam się gierka spodobała. Tak jak mówię, to wszystko to jest tylko namiastka. Gierka się... O nie, no znów. Znów. Mnie to zabiło zaś. Mam jeszcze buraka. Ej, buraka jeszcze nie hodowałem w ogóle. Zasadź surowy burak, da się. Autentycznie nie miałem w ogóle jeszcze buraków. Wylewamy słoną wodę, bierzemy słodką, podlewamy. Mamy wszystko. Teraz nic, tylko pójść spać, przespać tą cholerną noc, bo nic nie widać. No a wy, moi drodzy, piszcie, subskrybujcie i zostawiajcie łapy w górę, jeśli chcielibyście więcej rafta. Trzymajcie się, cześć!